Witam Państwa bardzo serdecznie. Cóż to się dzisiaj będzie działo na kanale? Ludzie drodzy, naprawdę. Ja nie mogłem w to uwierzyć. Doprawdy, przeczytałem sobie teraz artykuł o naszej słynnej Maryli Rodowicz, słuchajcie, i byłem tak wzruszony. Byłem tak poruszony naszą wielką gwiazdą. I tutaj mówię autentycznie, to jest Maryla, to jest wielka gwiazda naprawdę polskiej muzyki rozrywkowej, estradowej. I mimo, że to jest taka resortowa dziecina tam, no to na te miano tej gwiazdy zasługuje Maryla i jak jest jakiś tam koncert publiczny za nasze pieniądze i nie ma Maryli, to generalnie ja się z tego powodu nie cieszę. No Maryla już się tak wbiła w tę naszą popkulturę, że musi być Maryla. Po prostu musi być, niech żyje bal. Następnym razem nie zaproszą nas wcale. Maryla jest zapraszana, słuchajcie, od 80 albo 120 lat. Maryla za niedługo kończy 80 lat, nasza wielka gwiazda w ogóle. 80 lat, słuchajcie. Rocznik 45. Jest troszkę młodsza tylko od Janusza Korwina. No nie jest tak mądra jak Janusz Korwin-Mikke, no i tak jak Król Pustkowia też nie jest mądra, no ale jest wielką gwiazdą. Gwiazdą taką, po której kiedyś tam, prawda, jechał Daniel Olbrychski, nasz wspaniały. Daniel jeździł na koniku, szabelką machał, no i tam, prawda, wydmuchał też Marylę naszą słynną. A tam nie będę wnikał w to, co tam kto robi w tym swoim życiu, mało mnie to obchodzi. Ale poruszyła mnie teraz historia naszej pani Maryli, słuchajcie, Rodowicz, bo tak mnie poruszyła, bo ona się pojawiła w telewizji polskiej w likwidacji. I nie było jej w tej telewizji 2 lata i teraz się pojawiła. Powiedziała, że tam jest takie fajne studio teraz zrobione w ogóle kapitalne i tam zadawali jej pytania. Ona promuje swoją nową płytę z artystami przeróżnymi tam, prawda, i tak dalej. Tymi nowomodnymi i tam niektórzy się nazywają tutaj już są królowe przeróżne. Wiadomo, że król jest jeden, no to wiecie o tym, no to <laughs> o tym nie muszę przecież przypominać, ale królowa jest jedna i to jest Maryla właśnie, nasza Maryla resortowa. Niech żyje bal, prawda, jarmarki kolorowe też są, no ale niektóre panie mówią, że królowa jest tylko jedna na przykład. I to Doda na przykład powiedziała i w stosunku do Maryli to Doda to sobie może tam, prawda, nie wiem, co zrobić, ale tutaj powiedziałbym, że raczej nie dorówna klasie Maryli, naszej słynnej, słuchajcie. Ludzie drodzy, ale na czym polega ta tragedia teraz? Bo ja się urodziłem w roku 76 i Maryla już była gwiazdą, słuchajcie. Ona już na Mistrzostwach Świata w RFN śpiewała tam piosenkę, prawda?
Z tym bębnem tam założonym na plecach miała tam, śpiewała tam piosenkę na Mistrzostwach Świata w 74 roku. Jakież to było wielkie wydarzenie. No mówię, gwiazda zjeździła cały świat. Słuchajcie, nie jest tak znana jak Beyoncé. No ale jest naszą gwiazdą resortową. Utrzymała się do samego końca, słuchajcie. Nie wiem, czy jest chyba kariera, którą można sobie w ten sposób wyobrazić, prawda? Potężne pieniądze zarobiła tam, prawda? Jest lubiana <laughs> mimo wszystko. Nic tam nie mówi, jest sympatyczna, nic nie robi. Poszła kiedyś do marketu, pochwaliła się, że kupiła bagietkę za 1200 zł. Też tak można. Ale to jest Maryla, no po prostu. Jest Maryla w tych wszystkich swoich strojach tam, prawda, które wyciąga z tej szafy. Ja nawet nie chcę myśleć po prostu. Gwiazda pierwszorzędna, słuchajcie. Jeszcze jako tako się trzyma, ale ona się teraz pochwaliła, że nie jest, słuchajcie, ruchana. Ja nie wiem, co ja mam powiedzieć, bo ona to powiedziała oficjalnie, że teraz, żeby ona mogła kogoś tam znaleźć sobie do tych zabaw wszystkich, to nie jest tak łatwo, <laughs> jakby to można było przypuszczać. Ja myślałem, że ja padnę ze śmiechu. Jak to Maryla sobie nie może nikogo znaleźć, żadnego gwiazdora tutaj w telewizji polskiej. Jeszcze ją zaproszą do tańca z gwiazdami. Maryla, nie! Maryla, uważaj tam, bo tam już ta wioślarka na ciebie czeka. Ludzie, co ona by z tobą zrobiła? Ona by cię pewnie zniszczyła, albo nie wiem, co tam z tymi wiosłami byś miała jakieś problemy straszliwe. Ludzie drodzy. Maryla się, słuchajcie, nie może zakochać, bo to nie jest tak łatwo. A gdzie ona wychodzi, ta Maryla? Jak sama Maryla powiedziała, bo tu cytuję z tego artykułu, który czytałem. Gdzie ona, prawda, się pojawia? Gdzie Maryla może spotkać kogoś wyjątkowego? Ludzie drodzy, oj wiesz, ale to już było i nie wróci więcej. Ale to już było i nie wróci więcej. Lat przybyło, da, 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 da. Ileśmy to razy śpiewali, ludzie drodzy, tysiące razy. Spędzamy czas z Marylą po prostu tak, że w zasadzie Maryla jest, nie chcę mówić gościnią przecież, no wiadomo, że nie, ale jest gościem w naszych domach naprawdę bardzo często. Przede wszystkim trzeba mieć okazję, żeby się zakochać. To nie jest takie hop, siup tam, prawda? Przede wszystkim trzeba mieć okazję, żeby kogoś poznać. A gdzie ja wyjdę? A gdzie ja wyjdę? Mówi Maryla, słuchajcie. Do sklepu, na stację benzynową podjadę, no widzicie. I to są moje wyjścia wszystkie, biedna. Zdarzyło mi się w dziale mięsnym spotkać, zobaczyć obok takiego całkiem fajnego faceta, no ale facet w dziale mięsnym tam, prawda, to by ci Maryla może wątróbkę tam położył na ten twój trójkącik, prawda, rozrywkowy, fajny, no bo co facet na dziale mięsnym, no Maryla poszła kupić mięso na dziale mięsnym i facet jej się spodobał, słuchajcie, facet na nią nie zwrócił uwagi.
No, ja nie wiem dlaczego na dziale mięsnym facet kupuje mięso do domu dla rodziny, dla dzieci, dla żony, a tu Maryla myślała, że jakiś facet się nią zainteresuje i myślała, że na dziale mięsnym, słuchajcie, zobaczyła fajnego polskiego faceta. Może to nie był polski facet, ja tam nawet nie wiem, słuchajcie, bo ja na dziale mięsnym to jestem bardzo rzadko. Generalnie nie kupuję tego mięsa z działów mięsnych, no ale Maryli się spodobał facet z działu mięsnego, ludzie drodzy. Na zakończenie artystka przyjęła życzenia z okazji zbliżających się urodzin 80., a bukiet kwiatów wręczony przez prowadzącego wyraźnie ją wzruszył. Maryla, Maryla, Marylo drogo, z okazji 80. rocznicy urodzin wręczam ci skarpety. Zobaczcie, raz je miałem na stopach, bo to kupiłem sobie jakieś skarpety takie z obrazami wielkich artystów, Mona Lisa, a tutaj jest Gustav Klimt. Ludzie drodzy. Patrzcie, jakie piękne skarpety od Chińczyka kupione. Naprawdę wielka miłość, to Państwu pokażę. Zobaczcie. Jak tu się całują ci ludzie. Maryla, to są dla ciebie ode mnie te skarpety ci wręczam po prostu na 80. urodziny, żebyś śpiewała nam jak najdłużej, żebyś znalazła kogoś, kto cię tam będzie pompował po prostu do setki najlepiej, bo to jest wielka przygoda. Maryla nagrała swoje wielkie przeboje teraz z innymi artystami. Wydaje mi się, że to jest kapitalne, chociaż artystów już nie ma. Ale słuchajcie, Maryla jest w świetnej formie, naprawdę dobrze się trzyma. Jestem w życiowej formie, mam dużo pracy, dużo koncertów, ćwiczę codziennie, tak powiedziała. I nie ma nikogo do pompowania. No ludzie drodzy, moralna Ania wyruchana przez Hiszpana, a Maryla nie ma nikogo. Masażysta tam podobno, który jej robi masaże 1,5 godziny, słuchajcie, taki masaż. Wymasowana Maryla, ludzie, jakie to muszą być doświadczenia, jakie wrażenia, dotykać boskiego ciała Maryli, ludzie! Ja bym się nie odważył w ogóle nawet podejść tam do tego blasku. Maryla była gwiazdą, jak ja, zanim ja się urodziłem i ja umrę, a Maryla jeszcze 1000 lat będzie gwiazdą, gdzieżbym ja tam, nawet bym stópki nie dotknął, w ogóle skarpety ci daję, Maryla, to jest dla ciebie. Ona ćwiczy codziennie, słuchajcie, świetna forma i nie jest pompowana, bo nie może nikogo znaleźć. No ludzie drodzy, to jest tajemnica mojej formy. Popatrzyłam na mój rowerek i powiedziałam, będziesz używany i jest używany. Maryla, gdzie ty tam zajedziesz na tym rowerze? Tam są te urządzenia, gdzie się stopami dotyka. Nie mogę powiedzieć, jakie to są, jak się nazywają, bo to zostanie zablokowane potem. Ale nie, nie jedź tam, Maryla, bo to może się skończyć z tym, że będziesz wiosłować potem z Cilmanową. Nie! Maryla, trzymaj się, znajdziesz sobie faceta. Artystka opowiedziała też o swojej przygodzie z tenisem, która choć pełna pasji skończyła się kontuzją. Ludzie drodzy, Maryla, co ci zrobił ten trener tenisa? Jakbyś była w Tańcu z Gwiazdami, to by się tobą zajął na pewno Maserati. Nie, lepiej tego nie rób, nie idź tam, ty na pewno sobie znajdziesz kogoś. Może Janusz, nie, Janusz też ma swoją żonę, więc Janusz nie. Maryla, na pewno sobie kogoś znajdziesz. Grałam w tenisa po 2 godziny dziennie.
5 razy w tygodniu. Ludzie drodzy, czyli w sumie 10 godzin. I w końcu powiedziałam do trenera, wiesz co, tak sobie pykamy. Tak sobie pykamy, jaki tu jest kontekst tej wypowiedzi. Zrób mi taki trening, jak mają zawodniczki. Mówi, dobra, zrobię. No i właśnie skończyło się operacją kolana. Ludzie, wymęczył Marylę naszą. Oj, nie wiem, czy to się skończyło tylko odbijaniem tej piłeczki, bo te odbijanie tej piłeczki, bo to nasza, ta cała Iga Świątek to jest tak głupia, że to się w głowie nie mieści, więc Maryla dba o siebie, no ale nie ma faceta, słuchajcie. Nie może znaleźć faceta. Daniel już tam jest na wykończeniu całkowicie, bo teraz jest wielkim neomarksistą, <laughs> więc tutaj chyba z Danielem to nie za wiele da się zrobić. Te skarpetki to tutaj dla Maryli, słuchajcie, powieszę, żeby to było widać, że to jest dla Maryli. Nie wiem, gdzie to wysłać Maryli, może wiecie, jak to da się zrobić, ale może na menadżera to wyślę po prostu. I jak chcecie dołączyć się do życzeń dla Maryli 80. Z okazji 80. urodzin tutaj, no to pisać mi w komentarzu, to zrobię taką kartę, widzowie kanału Króla Pustkowia i sam Król Pustkowia, wysyłamy skarpety dla naszej Maryli, żeby sobie znalazła, prawda, wielką miłość, jak z tego obrazu Gustawa, naszego słynnego, no jeden z najgłupszych obrazów świata, no ale to już pomijam fakt. Jak ludzie kupili, to kupili, no i właśnie się skończyło. Skończyła się era, słuchajcie, Maryli, która nie może znaleźć nikogo, żeby ktoś pompował tam, prawda, to wszystko, co ona tam ma do zaoferowania. Podobno w świetnej formie to jest utrzymane, podwozie, nadwozie, karoseria, lakier, wszystko jest kapitalnie nasmarowane. Trener tutaj sprawdził to wszystko tenisa i mówi, że tak, no tylko operacja kolana była, no ale operacja kolana, no <laughs> ludzie drodzy, no wiadomo, że tam operacja kolana to się każdemu może przytrafić, w szczególności gdy tam się tak forsuje ten organizm grając w tenisa. No to wiadomo, że jak ktoś idzie na tenisa, skarpetki ściągniemy już tutaj, bo żeby ich nie było, prawda, może tak widać ostatecznie do samego końca tego nagrania. No ale słuchajcie, wielka jest tragedia, jeśli chodzi o kwestię upadku miłości. Upadek miłości całkowicie. Miłość marnotrawiona po prostu patetycznie. Maryla, wielka gwiazda, ma Ferrari, ma Maserati, ma Fordy, wszystkie z Ameryki. Była w Ameryce nawet, słuchajcie. I nie ma po prostu faceta, no 80 lat nie ma faceta i jest z tego powodu nieszczęśliwa. Bo gdzie ona wychodzi? No gdzie ona wychodzi? A wy gdzie wychodzicie, bęcwały jedne? Na stację benzynową jeździcie tankować tam drogą benzynę, prawda? I na działy mięsne idziecie kupować żywność z Mercosurów wszystkich. I Maryla też tam jest. Ona tam tylko wychodzi na stację i na dział mięsny i tam był facet i ten facet jakby się nią zainteresował, to może by coś z tego wyszło. No Maryla, no ludzie drodzy, no to Nie wiem, dawaj jakieś sygnały, no po prostu mów. Chciałabym spotkać faceta na dziale mięsnym, żeby mi wątróbką tam, prawda, poklepał to wszystko, co ja mam fajnie, z tenisa wyrobione, na rowerku wyjeżdżone kapitalnie. Myślę, że to jest świetna okazja, żeby wszyscy wzięli pod uwagę, że jak Maryla się pojawia gdzieś na stacji benzynowej, faceci, ludzie drodzy, weźcie te skarpety sobie do serca! Elastyczne, dla każdego pasują. Maryla jak się gdzieś pojawia, to ona szuka, ona się rozgląda. I wszyscy patrzą, wielka gwiazda, Maryla. Słuchajcie, poza moim zasięgiem. Co ja z takim Oplem tam kupionym od Niemca, gdzie ja tam Maryli będę miał coś do zaoferowania? A Maryla mówi, że ona jest normalną kobietą. Facet na dziale mięsnym jej się spodobał. Zwykły, szary człowiek. Może nawet ja bym się spodobał, ale ja jestem już zarezerwowany dla gaździny do końca życia, więc nie. Zwykły facet. Ona chce zwykłego, prostego faceta Polaka, który na dziale mięsnym kupuje parówę. Przecież nie parówę, żeby jej tam wiadomo jak wiosło Cilmanowa wsadza. Nie. Zwykły facet. Ona chce się zakochać. Dajcie jej tę szansę. Faceci, widzicie Marylę gdzieś na stacji benzynowej. Podejdź, zapytaj, Maryla, czy ja ci się podobam? Powiedz mi, Maryla. Ja jestem polskim facetem, naprawdę. Mój dziadek był żołnierzem Armii Krajowej. Jestem gotowy oddać ci swoje serce. I wtedy Maryla spojrzy i powie, wydupczaj mi tam siedzieć przed telewizorem, oglądać te swoje seriale tam albo koncerty moje. Nie mieścisz się w zakresie moich zainteresowań. Nie jesteś atrakcyjny. Jak facet, który był na dziale mięsnym. Nie wiemy, jak on wygląda. Ale wydaje mi się, że to musiał być ktoś dostojny. To musiała być jakaś gwiazda taka, która nie jest gwiazdą oczywiście, bo to zwykły facet z działu mięsnego tam był kupić parówkę i boczek i wątróbkę dla żony, bo tam żona też lubi, żeby wątróbkę jej tam położyć, prawda? W pewnych sprawach i wyklepać to wszystko. No i ona się zakochała w tym facecie z działu mięsnego, no i, ale możliwe, słuchajcie, że wy się mieścicie w tym typie. Więc wszyscy faceci, to jest odezwa do was. Maryla ma za chwilę, kończy 80 lat, słuchajcie. Wy nawet nie dożyjecie takiego wieku i nawet nie dorobicie się takiego majątku tam, ale być może sobie pojeździcie, jakbyście z Marylą weszli w związek, to może sobie Ferrari pojeździcie. I to by było fajne tam. Brum brum zrobić, prawda, to w lewo, to w prawo. Tutaj gdzieś pojechać, Marylę zawieźć do Opola, do telewizji tam i robić różne rzeczy. W tenisa też można pograć. Wiemy, jak tą piłeczkę trzeba tam trafić do dziurki. No to fajna sprawa jest. No ale 80 lat, słuchajcie. I Maryla czeka na swoją wielką miłość i to jest szansa dla wszystkich Polaków tutaj w tym kraju, żeby tam składali życzenia. No i jak zobaczą Marylę, żeby tam oczywiście podeszli. Po prostu nie bać się, no bo Maryla czeka, no ale Maryla może się czuć... Chyba ma świadomość tego, że ludzie są zakłopotani, jak ją widzą. Że oni tylko Maryla, Maryla i klękają przed Marylą, a tu trzeba do Maryli po prostu podejść jak zwykły człowiek, tak. Zwykły człowiek, zagadać, powiedzieć, kupię ci, Maryla, to mięso, te parówki, tę wątróbeczkę, a potem będziemy już grać razem w tenisa.
To tyle z mojej strony. Pozdrawiam bardzo serdecznie. Hej!